Dobra, SP. Jaka to sala? 024, aha, okej. O, teraz jest. O, dzięki, Moniczka, już trzeci korguś. Dziękuję ci pięknie, kochanieńka, dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Witamy w szkole podstawowej numer 27 imienia Stefana Czarnieckiego w Poznaniu.
Sala 024.
Wybierz 2, księgowość. Wybierz 3, portiernia. Wybierz 4, świetlica. Wybierz 5 lub poczekaj na zgłoszenie się operatora.
Czyli co, operator? To jest sekretariat, co nie? Hugo wie. O, korektor. Dzięki, dziękuję, Nadusia, za kapibarkę.
27.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię ogólnie w takiej sprawie, że w sali 024 jakaś pani weszła i ogólnie ona plujnęła i wyszła z tej sali. Ona teraz chyba po szkole chodzi, ta kobieta. I my się boimy z Julką.
Kto mówi?
Dzwoni Julka Wara w tym momencie i Oliwka jest obok mnie jeszcze.
I że ktoś wszedł do 024 i co?
Tak, do sali 024 ktoś szedł i ta pani plujnęła na sali, nacharchała i wyszła. I ja nie wiem, kto to jest, bo to nie jest żadna pani nauczycielka.
O matko.
I my się ogólnie martwimy z Oliwką i siedzimy w łazience ogólnie teraz.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Dobrze.
Już zejdę.
Dziękuję. <laughs> Weszła pani, plujnęła i Hugo. Ja pierdzielę, kłoj, nie wierzę w to, co my wyczyniamy na tych live'ach.